Dzień dobry Państwu, Łukasz Paszkiewicz, witam w poniedziałek. Proszę Państwa, po pierwszej turze wyborów prezydenckich jesteśmy. Powiem tak przewrotnie, jak była jakaś moda na słowo bonjour, to teraz mogę rozpocząć z Państwem przywitaniem Szczęść Boże, a to dlatego, że widziałem taki mem, w którym to prezydent Warszawy dzwoni właśnie do Grzegorza Brauna, mówiąc Szczęść Boże, panie Grzegorzu. Ale to tak wstępnie, proszę Państwa, no nie sposób nie skomentować wyniku wyborów, nie sposób się do tego odnieść. I tak jak Państwu ostatnio starałem się podsumowywać te plusy wśród każdych kandydatów, to teraz będę starał się Państwu powiedzieć, jak w mojej ocenie, jak dalej to będzie przebiegało, nie tylko jeśli chodzi o wynik wyborów, ale w ogóle scenę polityczną, co to może przynieść dla nas, jeśli chodzi także o kwestie gospodarcze. Dlaczego Rafał Trzaskowski, zacznę od lidera, wypadł tak słabo? Bo jak zwrócicie Państwo uwagę, to mimo że wygrał pierwszą turę wyborów, to nie było radości w sztabie i ja nie dziwię się, dlatego że to nie chodzi o to, że wygrał tą pierwszą turę on, tylko co się wydarzyło dalej na dalszych miejscach i jak te głosy mogą się przełożyć. Ponieważ pierwsza tura wyborów to była tura, w której oddawaliśmy głos na kandydatów, których chcieliśmy oddać głos. Nawet jeżeli ci kandydaci mieli małe poparcie w sondażach, a uważaliśmy, że są warci naszego głosu, to oddawaliśmy na nich głos, bo tak jak wskazywały sondaże, które potwierdziły się, że w Polsce będzie druga tura. I tak oto niewielką ilością głosów wygrał Rafał Trzaskowski. Natomiast dlaczego tak się stało, dlaczego jest taka mała ilość głosów według mnie? No dlatego, że tu taka też rada, nie wiem, czy to nie jest za późno sztabu, ale dlatego, że środowisko Platformy Obywatelskiej ma problem taki, zresztą co kiedyś mówił też na jednym z marszów chyba pan Grupiński, mówił komuś, dziennikarz to podsłuchał, poszło to potem w eter, że za wcześnie jest jeszcze mówić, że tak powiem, prawdę, czy za wcześnie mówić do końca to, co my myślimy, dlatego że elektorat nie jest na to przygotowany i to ich zniechęci. Ta postawa widzę w kampanii. Jeżeli bierzemy Rafała Trzaskowskiego, on jest po prostu jak z plasteliny. I co mu wypominano, można powiedzieć, ale co internet utrwalał. Przykład CPK. Na początku mania wielkości, nie potrzebujemy, mamy w Berlinie, potem już teraz potrzebny. Kwestia Nord Streamu historycznie, projekt prywatnych firm, teraz już był przeciw. Kwestia wojny na Ukrainie, pomocy Polski za czasów jeszcze PiSu, że PiS źle robi, że pomaga, bo wprowadzi nas w wojnę. Teraz mówi, że od początku był za tym, żeby pomagać. Kwestia migracji. Na początku mówił, że jest za migracją, jesteśmy gotowi przyjąć, nie ma problemu. Teraz ustawiał się na chwilę przeciw, bo tak wynika z sondaży, 70 parę procent Polaków jest przeciw.
Kwestia światopoglądowe. Na początku marsze, tak zwane marsze równości, potem podczas debaty chowa tęczową flagę, co w mojej ocenie robił błąd w kierunku swojego elektoratu i tą flagę przejmuje pani Biejat. Potem następnie mamy sytuację taką, że podchodzi do Marszu Niepodległości, na początku walczy z Marszem Niepodległości, potem mówi, że jest patriotą i ten Marsz Niepodległości wspiera. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Od poglądów gospodarczych do wszystkiego. W związku z tym nie wiemy, jak tak naprawdę to wygląda. Już każdy zakłada, że nieważne o co mówi, ale ważne, co się będzie działo. I to jest moim zdaniem taki błąd, którego, idę omijając jeszcze niektórych kandydatów, czego nie ma na przykład pan Zandberg. Bo jeżeli patrzymy na lewicę, mamy trzy rodzaje lewicy. I tutaj tak, wielki szacunek dla pani Senyszyn, choć można powiedzieć, no ktoś powie, że to stara komuna, no ale przynajmniej każdy wie, że to jest stara komuna i niefarbowana, ale pani Senyszyn wzbudza moją sympatię, mimo że nie zgadzam się z jej poglądami politycznymi, mogę powiedzieć, to pani Senyszyn bardzo, że tak powiem, dobrze wchodzi w emeryturę swojej kariery politycznej. Co więcej, potrafiła wzbudzić sympatię młodzieży, potrafiła mieć dystans do siebie, potrafiła wejść w internet, mimo już wieku, powiedzmy, bo jest pani Senyszyn już skończyła 18 lat. I tu okej, ale oczywiście też pokazuje, że ta stara już lewica oparta o struktury, nazwijmy to te postkomunistyczne, czyli tylko, że nie postkomunistyczne, widać, że już no, odchodzi gdzieś na emeryturę. I mamy panią Biejat, pana Zandberga i tu też dlaczego wynik pana Zandberga jest taki dobry? Pan Zandberg jest lewicowy, ale pan Zandberg nie jest farbowany. On rzeczywiście to chce zrobić. On nie jest taki, on to nie jest człowiek, który potrafi jakby będzie i tu szedł, i tu, w zależności od tego, jak sondaże. On rzeczywiście ma program lewicowy, prezentuje go. Jeżeli ktoś się z tym zgadza, to niego głosuje, a pani Biejat bardziej się skupia na problemach seksualności. Czyli skupia się na preferencjach seksualnych, skupia się na obyczajowości. I to jest ta różnica. I dzisiaj wyborcy pokazali, że ta lewica, która jest w rządzie, dostała mniej niż ta lewica, która jest w opozycji. Ale są jakby dwa kierunki lewicy i dwa podejścia. I notabene, jeżeli dzisiaj mówimy, jaki elektorat będzie na kogo głosować, no to oczywiście elektorat pani Biejat będzie głosował na pana Trzaskowskiego, elektorat pani Senyszyn Pewnie w większości też, ale elektorat pana Zandberga już nie do końca. Dlatego, że zwróćmy uwagę, że ostatnio pan Zandberg, nie chcę powiedzieć porozumiał się, ale przekonywał prezydenta Dudę skutecznie do tego, żeby zawetował zmiany w wysokości składki zdrowotnej, czym można powiedzieć, pan Zandberg jest bliżej do PiSu, którego popiera Nawrocki, który popiera Nawrockiego, niż do obecnego rządu, czyli do Lewicy, która jest w rządzie, i do Koalicji Obywatelskiej. I bo oczywiście nie wspominam o tak zwanej trzeciej drogi, bo według mojej oceny wczoraj dokonała się już koniec tego projektu Trzecia Droga. Wczoraj to nastąpiło. I największym dla mnie przegranym jest Kosiniak-Kamysz. Człowiek, który miał dwie szanse polityczne. Pan Kosiniak-Kamysz mógł zostać prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, gdyby nie pozwolił na wymianę wtedy pani Kidawy-Błońskiej na Trzaskowskiego, to ludzie by najprawdopodobniej byłby w drugiej turze, to był wielki sukces tej formacji. I druga rzecz, mógł być prezesem Rady Ministrów, czyli premierem w rządzie, który proponował mu PiS po wygranych wyborach, który Trzecia Droga wtedy się nie zdecydowała, bo była dogadana z Koalicją Obywatelską, czyli postawił na takiego konia, że dzisiaj w mojej ocenie nastąpił koniec tego projektu. Hołownia, pan marszałek Hołownia wróci do swojej macierzystej jednostki, czyli do Platformy Obywatelskiej, podobnie jak był projekt Nowoczesna, gdzie została wchłonięta, a PSL zostanie z niczym. I szczerze mówiąc, nie wiem, jakbym miał im doradzać, dlatego że jeżeli zwrócimy uwagę wczoraj, kto głosował, na kogo głosowała wieś, no to tam bodajże z 80 czy 90% wsi zagłosowała na Konfederację i Prawo i Sprawiedliwość. W związku z tym ten elektorat został zabrany PSL-owi i to, co powiedział wczoraj też były minister Soska, jak to twierdzi, z dawnego PSL-u, tak to nazywa, no to to jest w ogóle błąd, który PSL popełnił, dlatego że był przeciwko też własnemu elektoratowi tradycyjnemu, a te działania, które dzisiaj robi obecny rząd, wpisuje się w politykę Unii Europejskiej, popiera, to są działania, które uderzają w ten tradycyjny elektorat, bo zarówno dąży do zlikwidowania rolnictwa przez umowę z Mercosurem między innymi i do prób różnego, powiedzmy, pozbawienia w przyszłości poprzez prawo, zmiany w prawie spadkowym i tak dalej, prawo własności rolników. W związku z tym to już zostało, nie wiem co teraz będzie, ale to już jest problem, bo po prostu PSL może nie wejść do Sejmu w następujących wyborach. Jeżeli tak by się rozłożyły głosy, czyli wracam do Konfederacji, która łącznie ma 21%, no bo trzeba liczyć, że Pan Grzegorz Braun, który odszedł z Konfederacji, no był w tej Konfederacji i też z wielkim zaskoczeniem, niedoszacowaniem, no bo jeżeli pan Grzegorz Braun plasuje się na trzeciej, czwartej lokacie, tuż za Sławomirem Mentzenem i przeskakuje obecnego marszałka Sejmu, no to to jest, ktoś mówi o żółtej kartce, wczoraj jeden z przedstawicieli Trzeciej Drogi powiedział, że rząd dostał żółtą kartkę, on moim zdaniem dostał czerwoną, bo jeżeli patrzymy, jakby podsumowując te wszystkie głosy, to oni mają prawa strona pomiędzy 54 a 56%. No bo mamy PiS, mamy Konfederację, pan Sławomir Mentzen 15%, Braun 6,3%, ale mamy też głosy pana Jakubiaka, głosy Artura Bartoszewicza i w mojej ocenie głosy Krzysztofa Stanowskiego, to są głosy prawicowe. Trzaskowski może liczyć na poparcie głosów Biejat. Z trzecią drogą już nie wiadomo, bo to już moim zdaniem koniec projektu, to może się rozłożyć. Na pewno nie wszyscy, mimo że wczoraj marszałek Hołownia wskazał na prezydenta Trzaskowskiego, to wcale tak się nie musi rozłożyć, nie byłbym pewny w 100%. I pod znakiem zapytania stoją głosy Adriana Zandberga. A jeśli chodzi o Sławomira Mentzena, czy o trzeci wynik tych wyborów. Tutaj dla mnie sytuacja jest jasna. Sławomir Mentzen, nie wiem czy dzisiaj, ale w najbliższych dniach wskaże Karola Nawrockiego. A wskazuje na to wiele, wiele wypowiedzi wielu liderów. Pan Bosak powiedział, że wszyscy, aby nie Trzaskowski. To nie ma co ukrywać, ale to są przyszli koalicjanci. W związku z tym to są naturalne przepływy. To jest tak naturalne prawie jak to, że wyborcy Biejat pójdą głosować na Rafała Trzaskowskiego. Jeśli chodzi o panów z dalszej listy, czyli pan Marek Jakubiak, który w mojej ocenie prowadził dobrze kampanię, tylko że on jest bardzo zbliżony też do elektoratu zarówno Karola Nawrockiego, jak i Sławomira Mentzena, jak i nawet Grzegorza Brauna może, dlatego że łączyła ich jedna, jedna myśl, a mianowicie to, co ja mówię właśnie tego, czy będzie w ogóle Polska. I pan Marek Jakubiak odegrał tu rolę właśnie taką, który bardziej w mojej ocenie miał uświadomić, położyć pewne akcenty dla wyborców, a ta jego ilość na głosów oddanych to jest rzecz wtórna. Podejrzewam, że gdyby PiS wystawił Marka Jakubiaka, a nie Karola Nawrockiego, to Marek Jakubiak pozyskałby bardzo zbliżony procent głosów.
Dalej Artur Bartoszewicz, no, którego znam, to tutaj mogę powiedzieć, że w mojej ocenie to brak struktur partyjnych, ale też brak zainteresowania mediów spowodowało, że nie mógł przebić się z myślą głębszą jakby swojego programu. Tylko podczas debat. Nie zawsze na debatach się wypada perfekcyjnie, nie zawsze da się przekazać to, co jest do przekazania. Debaty, tak jak ostatnia w TVP Info, w TVP, przepraszam, w likwidacji służyła po to, żeby pokazać właśnie te, nie żeby oni coś przekazali, tylko żeby uwypuklić ich różnice. I natomiast też uważam, że to jest bliżej elektorat prawej strony. Moja ocena sytuacji jest taka, że prezydentem zostanie Karol Nawrocki. Będą przyspieszone wybory. Nie wiem, jak tam to technicznie, ale wrzesień, październik. Będą przyspieszone wybory. Będzie rząd Konfederacji z PiS-em i nastąpią zmiany. I teraz zmiany czy gospodarcze. No to jeżeli taki byłby zmiana władzy, no to wówczas na pewno mamy polepszenie stosunków z Amerykanami, czyli obecną administracją Stanów Zjednoczonych. Jeżeli do tego by się wszystkiego wpisywała jeszcze Rumunia, Węgry, te nasze kraje tej Europy Środkowej, no to wtedy mamy wzmocnienie przyczółka amerykańskiego w Europie Środkowej. Mamy także tu, można powiedzieć, do części elektoratu tego młodego, męskiego, mamy usprawnienie, jeśli chodzi o regulację krypto. Na pewno, bo zarówno i Konfederacja, jak i część PiSu się tymi projektami zajmuje i wspiera. I mamy próbę budowania, można powiedzieć, hubów finansowych, fintechowych w Polsce, to w ramach pozytywów. I mamy następnie wyhamowanie lub wypowiedzenie paktu migracyjnego. Na pewno mamy zakończenie procesu likwidowania państwa, czyli można powiedzieć suwerenności, bo dzisiaj to, co ja mówiłem, kiedyś były wybory, jaka ma być Polska, rzeczywiście o to pytano, potem czyja, jak mówił jeszcze premier Olszewski świętej pamięci, o te wybory w ogóle, czy Polska będzie, i dlatego to są takie były, takie przesunięcie wszystkie w prawo, ale jednak Polacy wybrali, że jednak chcą Polski, bo przyspieszenie integracji, czyli zamykanie suwerenności państw, przenoszenie wszystkich kompetencji na Brukselę wynika z tego, że spotkało się z negatywną odpowiedzią wyborców i stąd wzrost popularności, można powiedzieć, jeszcze bardziej przesuniętej niż PiS na prawo Konfederacji i jeszcze bardziej przesuniętej na prawo od Konfederacji Konfederacji Korony Polskiej Grzegorza Brauna. To pokazuje, w którym kierunku zmierzamy, ale to też pokazuje olbrzymi kryzys i jak to ktoś powiedział, chyba z posłów, nie wiem, czy nawet nie zbliżą, chyba pani Senyszyn powiedziała, że to było właśnie plebiscyt Polaków na to nie co zostało zrobione, tylko co zostało niezrobione w Polsce. I to jest, no, w mojej ocenie pewien knockout. Bardzo szybko nastąpiła zmiana preferencji wyborczych. W związku z tym zobaczymy, co będzie za 2 tygodnie. Rynki dzisiaj zareagowały na to bardzo spokojnie, na to głosowanie dotyczące pierwszej tury. Zobaczymy, jak będzie przebiegała druga tura, w jaki sposób ona będzie przebiegała, czy ta druga tura będzie polegała na merytorycznej wymianie poglądów, czy prezydent Rafał Trzaskowski będzie te poglądy mógł w pełni zaprezentować, czy po prostu będzie to brudna kampania, w której będą wyciągane powiedzmy materiały przygotowane w dużej części przez różnego rodzaju profesjonalistów, czyli mam tu na myśli służby specjalne. Ale to zobaczymy. A jeszcze na końcu, proszę Państwa, jeszcze najciekawsze jest to, że to wszystko, chciałem powiedzieć taki obraz, żeby Państwo widzieli, jak to wszystko jest pomieszane, że z jednej strony prorosyjski ścigany listem gończym przez Federację Rosyjską Nawrocki wygrywa w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie, a proamerykański Rafał Trzaskowski wygrywa w Rosji i na Białorusi. I teraz z drugiej strony narracja, jaką mieliśmy, że tamtejsza ekipa kradła i pozwalała kraść innym, ale w zakładach karnych wygrywa Rafał Trzaskowski. To jest, można powiedzieć, jego też stały, jeden ze stałych elektoratów, bo co roku tam ma, znaczy co wybory tam jest ten elektorat tak zwany twardy. I to wszystko chciałem tylko zobrazować Państwu troszeczkę, tak jak w roli postawić się Krzysztofa Stanowskiego i pokazać Państwu, jak to wszystko jest inaczej niż nam jest wpajane. I kończąc Rafałem też z Krzysztofem Stanowskim, to właśnie taka jego była rola w tej kampanii. Odegrał w mojej ocenie bardzo ciekawą rolę, bo pokazał też czasami nam wszystkie te absurdy niektórych poglądów, nawet patrząc na to, że już poszedł tak daleko, że wyszedł z programem nawet z propozycją aborcji do 14 roku życia z uwagi na to, że ten zlepek tych neuronów, czy jak on tam mówi, że może być bardzo niewdzięczny i rozczarować rodziców, w związku z tym taką aborcję trzeba rozważyć. I to wszystko jakby Tak to podsumowując tą naszą kampanię, pierwszą turę, czekamy na drugą turę, a po niej w mojej ocenie trzęsienie będzie na scenie politycznej. I na końcu, proszę Państwa, chciałem powiedzieć coś, co dla mnie osobiście jest nie do zaakceptowania też i co mnie w przypadku tych dwóch kandydatów, jeśli chodzi o wybór prezydenta Rafała Trzaskowskiego, to jest to, że jego wybór będzie wiązał się z powołaniem Schnepfa na ambasadora we Włoszech, co dla mnie jest nie do zaakceptowania. Z uwagi na kwestię mojego pochodzenia, jestem związany mocno z Suwalszczyzną, z Pojezierzem Suwalsko-Augustowskim. W związku z tym to, że ojciec Schnepfa był oficerem Armii Czerwonej i dowódcą obławy augustowskiej, to w jaki sposób pomagano mieszkańców ziemi suwalsko-augustowskiej, gdzie z domu ich wyprowadzano. Dzisiaj nie wiemy, gdzie oni są pochowani i to jest to wielka zadra wśród lokalnych mieszkańców, lokalnej społeczności. I to jest dla mnie nie do puszczenia i to pokazuje tak naprawdę, gdzie jesteśmy, gdzie w zamian za panią ambasador Anders, córkę generała Andersa, który wyzwalał Włochy spod okupacji niemieckiej i gdy jego żołnierze potem byli celem właśnie takich Schnepfów, to wymieniamy taką panią ambasador z takim dorobkiem, można powiedzieć, rodzinnym na ambasadora o takim dorobku rodzinnym. I to jest dla mnie niedopuszczalne. Sam osobiście nie rozumiem, jak nasi mieszkańcy, powiedzmy, regionu mogliby zagłosować w tej sprawie pośrednio za wyborem Schnepfa na ambasadora we Włoszech. I to jest tak osobiście to, co chciałem, taki akcent. Poza tym wszystkim wiecie Państwo, że staram się takich wywodów osobistych nie prowadzić, ale tutaj po prostu są takie rzeczy, o których nie warto, nie można przemilczeć. To nawet wracając, wczoraj był urodziny świętej pamięci świętego Jana Pawła II, który mówił do nas, Polaków, o ojczyźnie, że to jest nasza matka i że te sprawy ojczyzny nie mogą nas nie obchodzić i musimy za pewne stanowiska, pewne postawy przybierać takie, że nie możemy przemilczeć pewnych spraw i to jest ten akcent właśnie, że musimy skończyć już ze Schnepfami i podobnymi osobami. Dziękuję bardzo. Do widzenia.